Cześć! Na Skyline'a polowałem już od dłuższego czasu, miałem różne opcje, aż w końcu trafiłem na tak zwany zadbany egzemplarz. I dopiero na miejscu, stojąc przed samochodem i rozmawiając z jego właścicielem, zrozumiałem, z czym ja tak naprawdę mam do czynienia. Powiem Wam tak, lepiej trafić nie mogłem. I mam nadzieję, że Wy za chwilę ze mną się też zgodzicie. Zgodzicie się zapewne też, że rzadko kiedy zaczynam film od konkursu, w którym można wygrać aż 4 zestawy markowych retrofitów Philipsa. Kto badał temat, ten dobrze wie, że to nie są tanie rzeczy i jeden z takich kompletów może być Twój. Co trzeba zrobić? I w tym momencie wchodzi Mubi.pl, bo inne auto bym wycenił dla Was jak zwykle i po temacie. Ale to jest tak wyjątkowe auto, ten Skyline, że przykład jego wyceny byłby kompletnie niereprezentatywny, więc postanowiłem, że ok, poproszę Was o reprezentatywne Wasze przykłady. Wejdź na mubi.pl/Zachar, link znajdziesz w opisie i sprawdź wycenę ubezpieczenia swojego auta. Nie musisz kupować. Wystarczy, że napiszesz w komentarzu pod tym filmem imię, model, rocznik i cenę. Tylko nie zapomnij odjąć od ceny 150 zł, które Mubi zwraca po zakupie polisy. Oczywiście nie wolno mi tu urządzać gier losowych, bo ja przecież muszę spośród Waszych odpowiedzi wybrać 4 szczęśliwców, więc dodaj proszę w komentarzu, dlaczego Twoim zdaniem retrofity powinny w końcu być legalne. Powodzenia.
Cześć, jestem Łukasz, a to mój Nissan Skyline R34 GT-R. Fabryczny Nismo, 2,8 litra, jeden z 8 sztuk na świecie. Dosyć wyjątkowy egzemplarz i jestem jego szczęśliwym posiadaczem od 5 lat.
Jedynym w Europie podobno.
Podobno tak, nie sprawdzałem, nie weryfikowałem. Wiem, że jest jeden w Europie, jeden w Ameryce, no i reszta jest w Japonii.
Co czyni ten samochód wyjątkowym?
Ja myślę, że ten samochód sam w sobie, ta w ogóle generacja jest wyjątkowa przez kult między innymi serii Szybcy i Wściekli, różnych gier komputerowych. Ja zresztą sam tak właśnie poznałem ten model, ten samochód przez grę komputerową, tak? Przez Need for Speed Underground, gdzie na studiach zamiast się uczyć namiętnie <laughs> grałem i tak oto poznałem ten samochód i jakoś zakiełkowało mi to w głowie, że chciałbym go mieć. No i po jakimś tam czasie się udało spełnić to moje marzenie.
Jak wygląda polowanie, można by powiedzieć, na samochód, który jest tak wyjątkowy? Bo raczej nie robisz tego poprzez wejście na stronę aukcyjną i kupienie tam drugiego z rzędu.
Zakup takiego samochodu to jest Wydaje mi się dosyć wyjątkowy proceder, bo to nie jest tak, że po prostu idzie się do salonu i kupuje, tak? To trzeba naprawdę chcieć tego typu samochód. No i u mnie to zaczęło się od tego, że zacząłem szukać kontaktów w Japonii, przez kogo mógłbym się skontaktować, żeby móc nabyć taki samochód. I oczywiście znalazłem ten samochód na jakiejś stronie internetowej do sprzedania, tak? To jest w ogóle wersja V-Spec 2 NUR i zależało mi na tym, że właśnie, żeby była ta wersja. No i udało się kupić. No i miałem kontakt do Japończyka, który okazał się najprawdopodobniej, bo nie weryfikowałem tak szczegółowo, kierowcą fabrycznym Nismo albo kierowcą rozwojowym, testowym Nismo. No i chciałem oddać ten samochód do fabryki Fomori, żeby mi tam zaproponowali jeden z dwóch pakietów, jakie oferowali oficjalnie. A ten Japończyk mi zaproponował, czy nie chciałbym czegoś specjalnego, wyjątkowego, tak? I zaproponował mi właśnie ten motor, produkowany przez Nismo tylko w krótkim bardzo okresie czasu, w 2006 roku, jak była edycja Z-Tune. I to była limitowana edycja 20 sztuk tych samochodów i z pozostałości części Nismo złożyło 8 motorów. Dwa fabrycznie 2,8 litra z oznaczeniem F-Sport. No i mi zaproponował, czy bym właśnie nie chciał czegoś takiego. Ja w ogóle nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje. Odświeżyli mi cały samochód, nie tylko sam motor został zrobiony, tylko też zawieszenie, całe wzmocnione po prostu podwozie, przy okazji hamulce, no cały po prostu komplet, wszystko. Samochód miał 46 albo 48 tysięcy kilometrów i po takim zabiegu wyzerowali licznik jako nowy, tak? I od tego czasu przejechałem 10 tysięcy kilometrów. Kupiłem go w 2014 roku, ale ten cały proces w Japonii trwał prawie rok czasu i dopiero do mnie dopłynął w maju 2015 roku.
Szczerze mówiąc, on wygląda tak, jakby wczoraj, właściwie to dzisiaj wyjechał z salonu.
Poniekąd można tak powiedzieć. On oczywiście był w bardzo dobrym stanie. Tak jak przypłynął z Japonii, nic z nim nie robiłem, tylko zwykłe mycie w zaprzyjaźnionej firmie AST. No i tam też niedawno został odświeżony. Została położona folia na maskę, na błotniki, na zderzak, na lusterka. No i taka po prostu podstawowa korekta lakieru nie wymagała jakiejś większej ingerencji, no przez to, że po prostu był dobrze, dobrze utrzymany przez tyle lat.
Ułatwiłeś nam bardzo mocno robienie ładnych zbliżeń, bo gdziekolwiek możemy wycelować obiektywem, wszędzie znajdujemy samochód w stanie perfekcyjnym.
Znaczy, <laughs> dziękuję, ale no, taki mam w zwyczaju po prostu dbać, no nie tylko o samochody, tak, tylko po prostu o swoje jakieś tam, prawda, przedmioty.
To musimy podziękować całym zespołem.
No i potem to tak wygląda, tak, że można, prawda, cieszyć, jak ja to mówię, gałkę oczną. No. <laughs>
Dobrze, to nacieszmy może nasze gałki oczne również widokiem pod maską.
Tak jak wspominałem, to jest nie RB26, tylko RB28. Auto fabrycznie oni podawali, że ma 500 koni mechanicznych, ale w rzeczywistości one miały więcej. Co prawda nie sprawdzałem, nie weryfikowałem, ile dokładnie ma ten, ale gdzieś miałem okazję spróbować się z teoretycznie mocniejszymi samochodami i nowszymi i myślę, że tak na moje oko 550 koni może mieć. Miałem okazję stanąć w szranki z nowym GTR-em R35, bodajże to był 2012 czy 2013 rocznik tego samochodu. No i wyraźna przewaga była na korzyść tego w przyspieszaniu. Jedyną jaką modyfikację zrobiłem, to zmieniłem zawieszenie gwintowane, bo te japońskie, nismowe, no w zasadzie ten samochód cały to był po prostu przygotowany do jazdy torowej, tak? U mnie ani razu nie widziało jazdy torowej, co też jest trochę może zabawne, bo bardzo często jestem na torze, tak? Ale akurat nie tym samochodem. Zmieniłem zawieszenie na Öhlinsa, który jest bardziej takie no, przyjazne na nasze drogi, można je lepiej ustawić, wyregulować. No, trudno tu mówić o jakimś wielkim komforcie, tak, ale <laughs> tego, co było zaproponowane przez fabrykę w Omori, no to na pewno jest zdecydowanie lepiej. Nie wiem, ile to pali, nigdy mnie to nie interesowało, ile to może palić. Jak już mam okazję tym samochodem jeździć, no to staram się dosyć żwawiej, żeby jednak zobaczyć te wysokie obroty, usłyszeć dźwięk turbin. No i wtedy ta wskazówka dosyć szybko spada. Co zostało zrobione w Japonii, to w zasadzie wszystko jest tutaj Nismo. Mamy chłodnicę Nismo, jedną, drugą, kolektory dolotowe też mamy Nismo. Tutaj jest taki mały, że tak powiem, wyrażę się, mała zmiana, bo był zamknięty układ dolotowy. No ja zmieniłem, prawda, na dwie tutaj puszki, po prostu na takie otwarte, żeby jednak trochę więcej tego powietrza zasysało. Kolektor ssący też jest Nismo.
Wszystko po prostu fabrycznie Nismo. Nawet jest dołożony taki amortyzatorek, który ma wstrząsy niwelować, amortyzować, żeby ten samochód no, jeszcze żwawiej przyspieszał. Tak? I jest tutaj tabliczka znamionowa, kiedy zostało, jaka to jest właśnie seria i kiedy został złożony. A teraz posłuchajcie, jak to brzmi. W środku w zasadzie się niczym nie różni od oryginalnego, fabrycznego. Siedzenia są takie same jak we wszystkich innych. Dopiero w tej edycji V-Spec Venur były po prostu ciemniejsze, bo tak to są jaśniejsze, jaśniejsza tapicerka. Poprzedni właściciel dodał tutaj taki wyświetlacz, który można sobie tam czy od prędkości do obrotomierza, do różnych jakichś tam innych rzeczy, chyba dla pasażera, tak żeby pasażer wiedział, <laughs> co się dzieje. I to zostało. Ja jeszcze tylko dodałem boost kontrolera, żeby wiedzieć po prostu, jakie jest doładowanie i też można teoretycznie go regulować, tak, podkręcać, ale nic nie robię, bo tak jak zostało zrobione fabrycznie, mi w zupełności wystarcza. Do tego ma zegary Nismo wyskalowane do 320. Pamiętajmy, że w Japonii wszystkie samochody są ograniczone do 180 i tak mają wyskalowane prędkościomierze, no ale tutaj jest przez to, że jest Nismo, no to ma aż do 300, 320. Co do samego wnętrza, no jak ktoś tutaj szuka jakichkolwiek <laughs> luksusów, to ktoś mógłby powiedzieć, że to jest taki tandetny plastik, ale dla mnie to nie stanowi żadnego problemu, a wręcz nawet dodaje mi uroku do tego samochodu. Tak? To jest taki typowy japońskie wykończenie. Niektórzy mogliby nawet powiedzieć, że spartańskie.
Samurajskie.
Albo samurajskie właśnie. Spartańsko-samurajskie. No.
Muszę przyznać się na początek, że chyba pasuje mi ten samochód. Nie chodzi, nie, że nieskromnie, że pasuje mi ten samochód, zabieram, <laughs> tylko wsiadam i od razu czuję się w właściwym miejscu, właściwie ustawiony, a jeszcze właściwie to nic nie dopasowywałem. Względem kierownicy prawie idealnie, nad głową miejsca dostatecznie dużo. Jedyne, czego bym sobie życzył, to żeby ten fotel był osadzony nieco niżej, ponieważ względem kierownicy siedzę moim zdaniem trochę za wysoko. Sprawdzę, co tutaj się da zrobić.
O, tak. Tu mamy wyżej, niżej i tyle. I już jest najwyżej, więc lepiej nie będzie, ale to jest naprawdę mały szczegół na tle ogólnej jakiejś takiej satysfakcji, że jestem tu i teraz akurat w tym samochodzie. Coś tu ciężko oddać słowami. Testu dwumetrowca nie będziemy tu robić z bardzo prostego powodu. Ja tutaj się nie zmieszczę fizycznie, koniec, kropka. Natomiast warto pokazać test ręki dwumetrowca, ponieważ ta kanapa to jest jedna wielka gąbka pianka. Popatrzcie, co się dzieje. Się cały ugina, to jest jak tapczan u cioci. Musi tu się siedzieć naprawdę bardzo komfortowo. Poza tym, halo, to nie jest kanapa, to są dwa całkiem nieźle wyprofilowane fotele, więc prawdopodobnie i tak to była formalność i nikt tutaj nie jeździł, ale jeśli już, to czuł się naprawdę dobrze zaopiekowany.
Jesteśmy przy tyle samochodu, przy bagażniku. Tak, ten samochód ma bagażnik. Nie jakiś przestronny, ale też nie miniaturowy, ale co ciekawe, tutaj jest, to nie sam bagażnik, tylko co jest w tym bagażniku. Mianowicie wszystkie systemy, komputery sterujące między innymi do tylnej skrętnej osi, tak zwany HICAS, ATESA. Wszystko jest upchane tutaj, dlatego żeby poprawić balans tego samochodu, żeby się po prostu lepiej prowadził. Jak już jesteśmy przy tyle, bo wspominałem, że praktycznie nic nie robiłem, nie zmieniałem przy tym samochodzie, jak przypłynął z Japonii. No ale jak już widzę te lampy, to przypomniało mi się, że zmieniałem lampy na trochę bardziej nowocześniejszy kształt. Wszystko jest to samo, tylko po prostu są LEDowe. I tak samo niedawno przyciemniałem przednie lampy u chłopaków w AST, którzy, tak jak wspomniałem, po prostu pielęgnują moje samochody i tak właśnie dbają między innymi też o ten, dlatego nie jest w takim stanie, jakim jest. No, czyli można powiedzieć praktycznie no, jak nowy, idealny.
Przyznam się, że historia o Japończyku, który kiedy sprzedaje samochód, próbuje ci skonfigurować go najlepiej jak się da, właściwie w sposób wyjątkowy w skali światowej, brzmi nie to, że niewiarygodnie, ale tak dosyć niezwykle. Jak to się stało?
Oczywiście to nie robił tego bezinteresownie. <laughs> Przy którejś tam rozmowie, można to tak powiedzieć, że trochę się pochwaliłem. Wysłał mi, że ma starą 911 generacji 9964 turbo, a ja jestem szczęśliwym posiadaczem też starej 911, no to wysłałem, że ja mam 993 turbo. Widząc te zdjęcia spytał się, czy to jest RUF, bo ja mam zrobiony przez, tam stuningowany przez RUFa.
Ja po prostu odpowiedziałem <laughs> twierdząco, że tak. No i to dla niego to było dosyć takie, no chyba, nie wiem czy szokujące, tak, ale chyba zupełnie się tego nie spodziewał, że no, jestem takim zapaleńcem, miłośnikiem motoryzacji właśnie, a szczególnie takich samochodów z poprzednich dekad. No i w zasadzie no to taka inicjatywa od niego wyszła.
Słuchaj, nie załatwimy ci ani ja, ani widzowie pewnie najlepszego silnika na świecie, ale jak nam się pochwalisz, co jeszcze ciekawego masz w garażu, to możemy się <laughs> odwdzięczyć lajkami i komentarzami.
Oj, to nie jest takie łatwe pytanie, bo czasem sam mam <laughs> kłopot, żeby wymienić te wszystkie wynalazki, ale właśnie może powiem o tym moim top 3, że moim największym marzeniem motoryzacyjnym to było właśnie 911 Turbo generacji 993.
A takie top 3.
No i to był takie moje po prostu marzenie numer jeden. Nie jakieś super egzotyki typu Lamborghini, Ferrari, tylko właśnie stara 911. No i od 12 lat, tak o chyba 12 lat jestem posiadaczem tego samochodu. Moim drugim największym marzeniem motoryzacyjnym właśnie był Nissan Skyline GTR R34. No to właśnie kupiłem tego. Moim trzecim to był M3 CSL E46. Tak, także zawsze mi się podobała ta generacja M3. Na CSL to jest taka po prostu wisienka na torcie.
Łukasz powiedział to, o co go poprosiliśmy, teraz nasza kolej, więc proszę o lajki, komentarze zgodnie z umową, prawda? Dobra, ostatnie pytanie. Ile właściwie to kosztuje?
Ech, ile to właśnie, to jest naprawdę ciekawe pytanie, bo wartość tych samochodów w zasadzie rośnie z dnia na dzień. Ciężko oszacować wartość na dzień dzisiejszy, bo z tych samochodów w zasadzie jest bardzo, bardzo mało. Tak? No, wiem, że 3 lata temu bardzo podobny egzemplarz, nawet w tym samym kolorze, był sprzedawany w Stanach Zjednoczonych, no to chyba został sprzedany za 300 tysięcy dolarów. To było chyba 2 albo 3 lata temu, więc myślę, że na dzień dzisiejszy to jest taki milion złotych może być warty.
Czy możemy się umówić, że ja do tego samochodu nie wsiadam?
<laughs> Słuchaj, ja w każdym razie bardzo zapraszam, tak? Tylko na...
A masz ubezpieczenie?
No, słuchaj, dla osób trzecich nie mam, tak? No, ale siadasz jako, ja cię zapraszam na pozycję na fotelu kierowcy. Na szczęście, tak jako europejskiego kierowcy, ja sobie usiądę na fotelu pasażera.
Ale tego europejskiego kierowcy czy japońskiego?
Popatrz, jak chłopaki naokoło. <gasps> Zatrzymali się, spadli z roweru.
Już miałem nieraz okazję. W ogóle miałem, to jeszcze miałem tego Skyline'a, tego pierwszego, to Japończycy mnie zatrzymali, wjechali dwoma tymi dorożkami i zatrzymali mnie, to tacy, wiesz, no, emeryci 50-60 lat. I po prostu sobie zatrzymali, robili zdjęcia, nie?
Co w życiu zrobiłem źle? Co ty robisz, że masz takie fajne auta?
<laughs> Wiesz co, no jakoś tak mam, nie za bardzo lubię odpowiadać na tego typu rzeczy, ale powiem tak, no w szkole średniej, jak byłem, chyba szedłem wtedy do maturalnej klasy, nie wiem, czy to była maturalna klasa, no po prostu internetowy biznes, tak, no i wtedy już, prawda, że tak powiem, się jakoś tam udało, potoczyło i poza tym samochody to tak zawsze mówię, była moja pasja.
No, masz jakiś biznes po prostu.
Nie słychać te dźwięki, choćby nawet właśnie jak zmieniam biegi, o właśnie zredukuję.
Tak.
O, słyszysz ten stuk z tyłu?
Tak, ten strzały.
I to jest właśnie dyferencjał, który jest tak właśnie zrobiony też przez Nismo, że teraz jakieś dźwięki, coś jakby się miało rozlecieć, ale jak idziesz ogniem, wszystko idealnie, wiesz, płynnie. Zawsze bardzo, no mówię, są w zasadzie hobby motorsport. I oczywiście Formuła 1 z dawnych lat, rajdy samochodowe. Zawsze mnie to po prostu interesowało i gdy mogłem sobie już pozwolić, miałem no, sportowe auto, które nadawało się do wypadu torowego, to po prostu zacząłem jeździć. No i jakoś złapałem bakcyla. Całkiem sprawnie mi to chyba i wychodziło, i wychodzi. Jak już gdzieś jestem na jakichś tam zawodach typu track day, no to przeważnie gdzieś tam na szczycie. No i między innymi też przez to miałem okazję tam po prostu na prośbę znajomych, którzy też jeżdżą gdzieś tam i prawda, parę razy podpowiedzieć, no co tam, prawda, do techniki jazdy i no nie tylko samej jazdy, tak, tylko co tam się w ogóle wokół samochodu dzieje, na co zwracać uwagę. No i sami tak zaproponowali, zasugerowali, dlaczego na przykład ja tego nie robię bardziej profesjonalnie, tak, bo mam do tego dryg, nadaję się, do tego całkiem fajnie przekazuję wiedzę. No i to właśnie hobbystycznie, z hobby zaczęło to być trochę bardziej poważnie, profesjonalne, między innymi właśnie ten tech driving, który tworzę ze znajomymi, też takimi właśnie zapaleńcami motoryzacyjnymi. No i latamy, jeździmy po tych torach, właśnie szkolimy ludzi, organizujemy też wyjazdy, między innymi właśnie tydzień temu wróciliśmy z Nürburgringu.
Z takim właśnie większym gronie. No i tak po prostu sobie celebrujemy naszą pasję.
Jakim cudem, mając taki samochód i jeżdżąc i bywając na torach, nie zabierasz go na tor?
Wiesz co, po prostu mi go szkoda, przez to, że to takim trochę unikat, a poza tym Skyline zawsze mi się kojarzył z takim właśnie street racingowym, jakby się to wyrazić, klimatem dokładnie, prawda, z tych japońskich jakichś jeszcze sprzed czasów YouTube'a.
Klimatem. O stopniu twardości tego zawieszenia świadczyć może fakt, że przed chwilą objeżdżałeś namalowane na drodze pasy, bo za bardzo tłukły.
Niby, że to jest napęd na 4 koła, że on naprawdę ma, tej trakcji nie brakuje, ale trzeba się pilnować z tą kierownicą, trzeba no, uważać, myśleć, <laughs> co się robi, bo może zaskoczyć. Też miałem parę razy, że właśnie mnie tak zaskoczył w zakręcie, co bym się w ogóle nie spodziewał, tak, że nagle po prostu pyk i sobie lecimy bokiem. Deszcz to chyba jakiś mi tam gdzieś przypadkowo złapał, tak, jakieś tam, to zaraz po prostu uciekam, chowam do garażu i tyle. To nie są samochody właśnie no to tylko do jazdy właśnie w taką pogodę słoneczną, dokładnie, słoneczne dni, jak jest sucho i czyste drogi.
No to nam się dzisiaj trafiło.
Powiem Ci szczerze, że miałem trochę, może nie tyle co dylemat, ale niesmak mi było, jak musiałem na te kamyczki tam wjechać pod Twoją ławeczkę.
O! A powiedz mi, czasem udostępniasz ten samochód do jazdy komuś innemu, czy jeździsz tylko ty i, nie wiem, mechanik?
Mam tylko tam, tak jak wspomniałem, tych moich chłopaki, że tak się wyrażę, tam ode mnie z Tech Driving. No to w zasadzie dwóch zaufanych, to po prostu wiedzą, że no, myślą, dbają, do tego bardzo tak, bardzo dobrzy kierowcy, więc tutaj nie mam problemu, żeby po prostu, żeby im udostępnić.
Wiedzą, czego się spodziewać, nie? No ja nie wytrzymałem presji, jak usłyszałem cenę.
Wiesz co, no ale to właśnie to, że jak się człowiek nie zapyta, nie dopyta, to sobie nie zdaje sprawy, tak, no stary, stary Nissan, tak, no ktoś tam, kto tam siedzi w motoryzacji, się interesuje, no to wie, że te samochody tam za nigdy jakoś tam, nigdy tanie ta właśnie nie były, tak, no ale tą kwestię, nie wiem, że on 200 tysięcy złotych może, tak, może właśnie za jakieś tam wychuchane, wydmuchane 300 tysięcy złotych, no ale teraz to już tak naprawdę kwoty to się robią powoli egzotyczne.
No wiadomo, że tanie nie są. Tak. A jakbyś miał opisać w kilku zdaniach, jak ten samochód jeździ, to co byś powiedział?
Ciężko to porównać do czegokolwiek. To auto ma swój styl, swój klimat. No nawet jak jedziemy taką prędkością 30-40 na godzinę, to to wszystko już syczy, harczy, a naprawdę jak będziemy mieć okazję, żeby trochę szybciej pojechać, to, no to jednak robi to po prostu wrażenie.
Tak. Będziemy mieli.
I ta charakterystyka właśnie przyspieszania tego motoru, jak ta moc się buduje, jak ta wskazówka od obrotomierza właśnie wskakuje na te obroty, no to jest całkiem inaczej jak w jakichkolwiek innych samochodach, też uturbionych. No, to jest coś innego, no, można nawet powiedzieć, że takiego no, niepowtarzalnego, czy nawet wręcz wyjątkowego.
Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i włączenia powiadomień o nowościach natychmiast po publikacji. Co więcej, powiadomię Cię nawet przed publikacją, bo na moim Facebooku i Instagramie zdradzam, co na kanale będzie dopiero za jakiś czas. Linki znajdziesz w opisie. Jak podsumować taki samochód? Wszystkim gratuluję posiadania takiej perełki.
Dzięki.
Trzeba powiedzieć, że już pomijając pasję motoryzacyjną i posiadanie wyjątkowego samochodu, zrobiło Ci się z tego całkiem niezłe inwestycje.
<laughs> Trudno to ukryć. Co prawda w ogóle o tym nie myślałem. Kupując ten samochód, nie myślałem w ogóle o jakichś walorach, wydźwiękach inwestycyjnych. Po prostu nie, absolutnie, absolutnie nie.
A jest na sprzedaż?
Zbyt mało ich jest, zbyt unikatowy temat, żeby w ogóle myśleć o...
A jakbyśmy się tak wszyscy zrzucili, cały kanał tak po... Czekaj, każdy po 3 złote, to już mamy bańkę, nie? I co wtedy?
Chyba by to dalej było mało. No.
A, czyli to jest kwestia ceny. Czy to jest kwestia ceny?
Myślę, żeby to mnie nie... Wiesz co, no nie ma co ukrywać.
A jak po 4 złote byśmy się zrzucili, to już będzie 1 300 000.
<laughs> Słuchaj, wszystko ma jakąś swoją cenę, swoją wartość,
Ale na sprzedaż nie jest.
ale oficjalnie na sprzedaż nie jest i myślę, że długo, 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 długo nie będzie. No.
<laughs> I tego się trzymamy. Podpuszczałem tylko. <laughs> Dziękuję jeszcze raz za zaprezentowanie samochodu. Gratuluję. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.